Dzień dobry lub też dobry wieczór, witam Was Modelarskie Kowadło. Dawno nie było filmiku z warsztatu, no to nadrabiamy zaległości. Moi drodzy widzowie, pracuję nad modelem szybowca Schneider Grunau Baby dwa. Model firmy Special Hobby. Ja już ten model w zeszłym roku bodajże budowałem i nawet, mm, <coughs> przepraszam, modelem w tej skali, czyli jeden do czterdziestu ośmiu, udało mi się wywalczyć brązowy medal na dziewiętnastym konkursie modelarskim w Katowicach. Tym razem zdecydowałem się na malowanie pilota, mój imiennik notabene Sebastian Almargo Castellanos, słynny pilot szybowców. Co istotne, zdecydowałem się, że ogon nie będę używał do oznaczenia po prostu kalkomanii, bo wydają mi się one troszkę za duże w stosunku do, do ogona właśnie. No więc użyję sobie do tego Real Color Markers R C M zero zero trzy Signal Red R A L trzydzieści dwadzieścia oraz Real Color Markers R C M zero zero cztery Yellow R A L dziesięć zero trzy. One są bardzo fajne w użyciu, te Real Color Markers, i myślę, że już je opanowałem. Teraz pomaluję kilka elementów związanych głównie z wnętrzem. Kadłub nie jest duży, to trzeba przyznać. Po złożeniu ma tak jedenaście centymetrów, czyli czasami nawet wielkości przeciętnego jeden siedemdziesiąt dwa. No dobra, i czym będę malował to wnętrze? Bo tu jeszcze są miejsca na pewne elementy, które dopiero posadzę, że tak to ujmę, w momencie, gdy wymaluję yy, wnętrze. Dobra. Używam teraz koloru A K sto jedenaście dziewiętnaście Cork. To jest, on kiedyś się nazywał trochę inaczej, ale po zmianie kolorystyki, czy jakby to tam nazwać, kolor po prostu wygląda tak. Tradycyjnie akrylik Thinner A K sto piętnaście zero zero. Muszę powiedzieć, że buteleczka starcza na oj bardzo długo, chyba z pół roku, jak nie więcej. I to przy naprawdę intensywnym malowaniu. Tak, nie, nie jestem pewien, czy... O, na pewno raczej mi się zatkało ujście, więc momencik. Żeby przetkać czasami farbkę, czasem się to zdarza, używam zwykłych szpilek. Najczęściej tych, które są dołączane do superglue, no bo superglue też czasem używam do klejenia elementów fototrawionych, chociaż ostatnio i tak stwierdzam, że bardziej się nadaje ultraglue do tych rzeczy. Nieważne. Jeszcze troszeczkę wstrząsnę. I teraz lecimy. O, Myślę, że tyle farbki, ile wrzuciłem, wystarczy. O, proszę. No i teraz kilka kropel. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, na spokojnie wystarczą. Przynajmniej w tym konkretnym momencie. No i mieszam sobie to wykałaczką. Wykałaczki tania rzecz. E, naprawdę kupuję od razu duże opakowanie. Wymieszać do uzyskania jednolitej konsystencji. Cyk. Wykałaczka na śmietnik. No i sobie maluję. Dno teoretycznie nie muszę malować, bo i tak nie będzie widoczne. Przynajmniej w pewnym momencie nie będzie widoczne, ale wiecie, lepiej wymalować niż nie wymalować. Czy tu teoretycznie nawet nie muszę w tym miejscu, w którym maluję, coś robić, ale mówię, lepiej wymalować niż nie wymalować. Cyk. Pierwsza warstwa, teraz tutaj jest troszkę inaczej. Co do pasów, może były, może nie były. Pierun wie, szczerze mówiąc. Znaczy teoretycznie mógłbym sobie dodać pasy, na przykład szabrować z hookiem Pine'a T A sto osiemdziesiąt trzy, bo mam odpowiedni zestaw waloryzujący, ale nie jestem pewien jeszcze na ten moment, czy to jest w ogóle opłacalna taka, taki szaber, szczerze mówiąc.
Znaczy w sumie teoretycznie by to wzbogaciło miniaturę, nadało jej jakiejś głębi. Więc może... Więc może na coś takiego się zdecyduję. Nie dam głowy. Może się zdecyduję. No jeszcze stuprocentowej pewności nie mam, serio. No i teraz tutaj. W sumie tak czytałem, że kadłub mógłbym właśnie też tak ciekawie pomalować, że dodać jeszcze kropelkę pomarańczowego tutaj. Taki kolor jak wnętrze, wiecie, tylko z dodaniem kropelki pomarańczowego. Co nie brzmi w sumie głupio. Więc może się na tę opcję zdecyduję. Nie mam jeszcze, że tak powiem, stuprocentowej pewności, ale będę ten krok rozważał na pewno.
Tak, i teraz tu. Generalnie trzy cienkie warstwy na pierwszy raz wystarczą, później ewentualnie jeszcze poprawki, nie? Tak. I jeszcze tu. Tak jak mówię, trzy warstwy na początku wystarczą. Jeszcze się tylko przyjrzę czemuś w instrukcji. A nie, dobra, to jest innym kolorem. Dobra. Chciałem się czemuś przyjrzeć. Skoro już mam to rozdysponowane, to czy nie potrzeba czegoś innego po prostu. Znaczy innego, innego elementu tym samym kolorem zmalować. Czy jeszcze się temu przyjrzę za moment.
No i ostatnia warstewka tutaj. No tak. I odpadło, odpadł drążek sterowy, bo się nie przyłożyłem. No, dziękuję Wam za uwagę w pierwszym odcinku poświęconym budowie Schneider Grunau-Baby dwa jeden do czterdziestu ośmiu Special Hobby. Dzięki, trzymajcie się, cześć.